Cześć, zanim zrobisz cokolwiek, słuchaj tego. Razem z firmą Artisul przygotowaliśmy giga zniżkę na tablety D szesnaście od właśnie firmy Artisul. szesnastocalowe tablety ekranowe. Ponad pięćdziesiąt procent zniżki, bo z dwóch tysięcy płacicie niecałe osiemset złotych, więc jest to mega giga okazja. Jedyne co musicie zrobić, to udostępnić mój film z unboxingiem D szesnaście. Link będzie zawsze w opisie każdego filmu do końca lutego. Ponadto musicie być moimi subskrybentami, skomentować, że biorę udział w losowaniu, plus koniecznie zostawić obserwację u Artisula. Najlepiej napiszcie na Instagramie Artisul Official, że jesteście od Prozure i tyle, żeby oni widzieli, że wykazujecie chęci na to wszystko, ponieważ im więcej będzie u nich reakcji i komentarzy, tak naprawdę wiecie jak to działa, tym będę miał więcej dla was konkursów. W przyszłych filmach jeszcze dam wam znać, czy nie ogarnąłem dwadzieścia pięć procent zniżki na wszystkie tablety u nich. Może być jakiś tajny kod prozure do końca lutego, który będzie miał aż dwadzieścia pięć procent zniżki na wszystkie tablety. To jest kolosalną zniżką, to jest jedna czwarta, to jest okazja jak w Black Friday do końca miesiąca, więc udostępnijcie mój film z unboxingiem, otagujcie najlepiej Artisul Official na Instagramie, jeżeli dodajecie gdzieś coś jakoś z tym związane, bądźcie subami tego kanału, zostawcie komentarz, że bierzecie udział w losowaniu i to będzie czyste losowanie. Wylosujemy aż pięciu szczęśliwców, które dostaną zniżki na te prawie sześćdziesiąt procent i jestem w stanie obiecać, że przynajmniej z dwadzieścia trzydzieści osób będzie miało te trzydziestoprocentowe zniżki plus jakieś gadżety, bonusy, na pewno coś ogarnę jeszcze w locie, także wiecie co macie robić, przejdźmy do odcinka. A czym to ja? Siemano Prozuraki, dzisiaj lecimy z odcinkiem rysowania bossów z gier z pamięci, ale nie do końca, ponieważ będziemy się opierali na mojej dość dobrej pamięci plus na opisie, które przygotował mój wspaniały asystent Gołąb X. Kurczę, zrobimy jakiegoś tajnego asystenta, który będzie tutaj jakąś może częścią tego kanału, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie przygotował mi opisy tych bossów, ponieważ będziemy zaczerpywać bossy naprawdę z wielu, z wielu gier. Cóż, skomentujcie dodatkowo, jakie gry mam wziąć na warsztat w następnej kolejności. Obiecuję, że ja to przejrzę, ale nie będę oglądał bossów z gier. Znowu będę miał kogoś, kto mi zewnętrznie przygotuje opisy danych bossów i na podstawie opisów będziemy rysowali właśnie owe bossy. Ponieważ wiem, że gier jest multum, miłośników gier jest jeszcze więcej i wiem, że na pewno jest wielu z was, którzy chcą e, zobaczyć jakieś konkretne osoby, postaci i tak dalej, i tak dalej. Na dzisiejszy warsztat bierzemy The Binding of Isaac, ponieważ tamtych bossów jest mnóstwo. Jedyne co ja kojarzę z Isaaca to to, że on był takim kremowo-różowym glutkiem i chodził po piwnicach. Była tam historia pewnie jakaś troszeczkę biblijna o matce i tak dalej, że Bóg, no wiem, wiem wszystko, ale nie widziałem bossów i dzisiaj trochę polecimy. Zobaczymy, jakie bossy mam, jakie są opisy przygotowane i po prostu zaczynajmy, zrobię je w moim kreskówkowym stylu, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. To jeżeli jesteś tutaj nową osobą, zachęcam cię do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem, zostawienia łapki w górę, żebyśmy za...
Zasięgami podbili kartę na czasie, te płomienie, to niech te płomienie nas wbiją na ten płomyk tam na tej stronie.
Dobra, tak szczerze, lecimy z odcinkiem, zobaczymy co dla nas dzisiaj przygotowali. Dobra, Prozuraki, jesteśmy w programie Adobe Animate, więc nie pytajcie jaki to jest program. Lecimy z notatnikiem, zobaczymy jaki będzie przygotowany pierwszy boss, bo sam jeszcze nie wiem. The Duke of Flies. Okej. Wygląd. Przypomina olbrzymią głowę, w której lęgną się muchy, czyli to taki kokon jakby. Jest chyba jeszcze żywy, bo wydaje dźwięki. Nie posiada oczu, na jego brzuchu jest zaszyta rana. Ma grudki i duże usta, w których trzyma muchy.
Od ilu lat jest ta gra? Posiada cztery małe odnóża. Olbrzymia głowa, w której lęgną się... Okej, mam to. Nie posiada oczu, czyli to muszę też zaznaczyć. Na jego brzuchu jest zaszyta rana, będę wiedział. Grudki i duże usta, w których trzyma muchy. I cztery małe odnóża. Dobra, chyba, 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 chyba mogę to mieć. Jak kojarzę Isaaca z YouTube'a mniej więcej, z gameplayów i tak dalej, i kojarzę trochę Kofina z Pokemonów, to to może być do siebie bardzo zbliżone. Czekajcie, wezmę łyczek kawki, która mi tutaj pewnie kreatywność poszerzy. Mniam, mniam, mamy to i teraz, dobra, robi, ro, po prostu robimy, dobra? Zrobię go jako krater, więc zarysujmy go po prostu w ten sposób. Cyk, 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 cyk. Wielka kula na razie, jako gęba. On miał dużą, otwartą gębę. Umówmy się, że raz mam prawo przeczytać cały opis i potem już lecę z tym, co mi zostanie. No jest to ciężkie, cztery kończyny. Możemy to zrobić tak, patrzcie. Robimy tutaj pyk, taką fałdę, cyk, cyk. I tu zrobimy już mu usta, które będą pęknięte w tym miejscu, no bo dlaczego nie? Nie, poczekajcie, one, one muszą być mocno otwarte, cyk, o, tak, tak na szerokość, bo on tu ma mieć muchy w tym, z tego co rozumiem, tak? Tu będzie to poszerzone i tu robimy drugą wargę dolną, czyli robimy coś takiego, coś takiego. Tu już niech będzie taki lekko porozlewany, tu też przetnijmy tę wargę, czemu nie? Cyk, tutaj również będzie w ten sposób zrobiona. Tę buzię bym lekko przesunął w ogóle do lewej strony, zmniejszyłbym ją delikatnie, też nie róbmy jej na całą szerokość tej gęby, bo to trochę bez sensu. Te usta mi się trochę nie podobają, przyznam wam szczerze, wiecie? Chyba te usta zrezygnujemy z nich, w sensie zrobimy coś na zasadzie, że to jest taki, takie połączenie z podbródkiem, ale że to nie są usta, nie? Zróbmy go takiego, tutaj będzie jakiś poszyty i tak dalej. Właśnie, on ma mieć ranę na brzuchu. Dobra, no to, to, to zobaczymy. Głowa, buzia i rana na brzuchu. Zróbmy go trochę bardziej poszerzonego w ten sposób, cyk. Cztery kończyny, więc robimy tak o, tu będzie jedna kończyna, cyk, cyk. Raz, dwa, trzy, chyba trzy palce, dobra, jest git. To wygląda spoko, raz, tu będzie podwójnie ta sama akcja, czyli raz, dwa i trzy, cyk. A że mamy mieć cztery kończyny, to zastanawiam się, czy po prostu tu z tyłu nie dorysować jeszcze jednej takiej, tylko trochę większej, okej? Ależ to jest obrzydliwe, tylko to musi być bardziej trochę wciągnięte, czekajcie. Nie ci, co grali w grę, mają teraz, co on robi, co ty z nim robisz, no ale no tak go widzę, co mam wam poradzić, nie? Tę rękę trochę wysuńmy bardziej do dołu, żeby to nie było takie, wiecie, jednolite wszystko. Dobra, mamy to. Teraz tutaj robimy mu oczywiście tę górę bardziej narysowaną w ten sposób. Dobra. Nie ma on oczu, więc robimy mu chyba takie dupki jakby? Czy wnęki mu robimy? Mu jedną taką, drugą mu zaszyjmy po prostu jakimiś spinaczami i tyle, żeby była jakaś różnica, nie? W tym wszystkim. Cyk, cyk, cyk. On ma być obleśny, ledwo żywy, więc zróbmy... Purchawy miał mieć, coś takiego, nie? Jakieś wypustki chyba. Dlatego jakby mierzyłem w ten krater, więc zróbmy mu to. Raz. Miał mieć to zszycie na brzuchu, poczekajcie, faktycznie. Czyli tu mu dodajemy taką ranę mocną. Tak tutaj, tu się będzie ciągnęła. Cyk, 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 dokładnie tak. No i co, chyba z tego zrobimy parę much, nie? Takich, wiecie...
najprostszych na świecie, czyli coś takiego, coś takiego chyba. Ej, czemu mi się wydaje, że on znowu wygląda tak, jak powinien wyglądać? Tu dorysujmy tak o, jakiś jęzor, czyli tam będzie już... Yy, na górze też zróbmy jakieś zęby, czemu nie? Jakoś wydaje mi się, że powinien mieć. Tu będzie już zarysowane w ten sposób. Za dużo zębów ma chyba u góry, ej. I on powinien mieć w gębie te muchy chyba jeszcze, nie? Więc... Dobra, myślę, że pierwszego mamy. Czy on miał mieć skrzydła? Coś mogłem pominąć, no ale... Wydaje mi się, że takie coś mogłoby latać w Binding of Isaacu, okej? <laughs> Dobra, dajcie mi chwilę, ja go teraz szybko przelineartuję standardowo, przekoloruję na przyspieszeniu. Będę do was mówił dosłownie czterdzieści pięć sekund, max, może dwadzieścia pięć i zaraz się widzimy ze skończonym ee, Duke of Flies on się chyba nazywał, Jack of Flies, Duke of Flies, nie wiem, już nawet nie pamiętam. Ja go przelineartuję, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie i cóż. Dla tych, co przewijali, przypominam, że możecie skomentować pomysły na przyszłe odcinki. Ja was na chwilkę zostawiam i zaraz do was wracam, więc klask po klasku widzimy się ze skończoną pierwszą pracą. Siemano wszystkim, jeżeli oglądacie mnie teraz i nie przewijacie, to życzę ci smacznego. Kurczę, obyś miał jakiś dobry obiadek. Dzisiaj jest środa, dziwnie mi jest w nieparzysty dzień mówić do was i nagrywać odcinek, ale tak jak powiedziałem, no wczoraj nie dałem rady, moja wspaniała dziewczyna miała urodziny i po prostu troszkę e, się pochorowaliśmy, także <laughs> macie odcinek dzisiaj, ale spokojnie, jutro, czyli w czwartek i w sobotę odcinki będą normalnie. Słuchajcie, mam nadzieję, że wam się podoba, wybawiłem się przy tej pierwszej pracy naprawdę, naprawdę nieźle, świetnie mi się to rysuje i jakoś tak przychodzi mi to z taką łatwością. Jeżeli macie oczywiście pomysły na więcej gier, no to tak jak powiedziałem, komentujcie niżej. Pamiętajcie, że zaraz będziecie mieli ankietę jeszcze w górnym rogu, czy dałem radę, czy nie dałem rady. Będzie ona z pierwszą i z drugą postacią, bo druga postać rozwali wam beret. Słuchajcie, pierwszy boss skończony. Tak on się prezentuje. Mam nadzieję, że jest w ogóle podobny. Zaraz zobaczymy. Troszkę nad nim posiedziałem, przyznam szczerze. Trochę tutaj nawet długo nad nim posiedziałem, ale efekt jest nawet zadowalający. Te zęby jeszcze mógłbym trochę przycieniować, ale nie chcę też, żeby tutaj był przerost formy nad treścią, więc zostawmy go tak. Ale jaja, jak na złość nam się coś zepsuło. Poczekajcie, cofnijmy to. Uff, było blisko. Dobra, mamy to. To usuwamy, cyk, cyk. Klejmy tutaj oryginalnego bossa i zobaczymy, jak on właściwie się prezentuje i czy jest podobny. Okej, znalazłem takiego Duke of Fliesa i <laughs> powiem wam szczerze, że byłem bardzo blisko. Kolor jest trochę off, ale no nie wiedziałem, jaki będzie dokładnie ten kolor. Wiedziałem, że ma być zgnity i tyle. Podoba mi się. Jest, kurde, zaskakująco blisko, okej? Trochę szkoda, że jedno oko zrobiłem ścięte i zszyte tymi szwami, ale kurczę. Jedno z tych dwóch wiedziałem, że będzie i patrzcie, to pierwsze było dobrym strzałem. To z prawej strony, czyli lewe naszego, e, naszego potworka. Jest naprawdę zaskakująco blisko. Nie wiem, który jest bardziej przerażający. Mój chyba jest trochę bardziej creepy. Zęby są nawet strzałem w dziesiątkę. Tam on ma tylko dolną szczękę, ale kurde, no chyba się wszystko zgadza. Szwa na dole jest. Dałem jakiś krwawy płyn wylewający się z buzi, czemu nie? Że z tych dziąseł po prostu to krwawi. On miał być ledwo żywy, więc chyba wygląda, że jest zgnity. Muchy się z niego, no kurczę. Myślę, że pierwszy jest approve. W góry jak zwykle macie ankietę, dajcie znać, czy mi się udało, czy mi się nie udało. No i cóż, a nam nie pozostało nic innego, jak tylko lecieć z drugą rundą i z drugim bossem. Lecimy!
Dobra, sprawdzamy ten temat. Mam tutaj Duke of Fliesa i niżej jest jeszcze jeden, przynajmniej powinien być jeszcze jeden boss i jest to Loki. O kurde. Loki jest bossem w The Depths. Jest to demon z maleńkimi rogami, skrzydłami i znakiem na głowie. W dodatku Wrath of the Lamb e, Loki występuje w The Womb oraz Utero jako dwie połowy tego samego diabełka. Nazywa się wtedy Loki przez dwa i. Obie połowy żyją własnym życiem. Dobra, zróbmy tego jednego. Loki jest bossem, ok. Demon z maleńkimi rogami, skrzydłami i znakiem na głowie. Demon z maleńkimi rogami, pewnie jest czerwony, jak znam życie. Demon z maleńkimi rogami, dobra, mamy to, mamy to. Lećmy z tym, po prostu zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Dobra, szybki craszyk i teraz możemy już lecieć. Dzięki, Adobe. Dobra, lecimy z Lokim, tego chowamy. Wziąłem sobie łyczek kawy i możemy zaczynać <clears throat> pomału. Myślę, że tutaj nie będziemy jakoś świrować za bardzo, czyli diabełek mały. Znak na głowie sobie odpuścimy, bo boję się, że jakbym narysował gwiazdkę dobrze wam znaną czerwoną, to mógłbym za to dostać niestety niefajne rzeczy. A tak to jest spoko. Dobra, słuchajcie, to będzie easy, tak mi się przynajmniej wydaje. To będzie chyba nawet prostsze niż tamto drugie, wiecie? Znaczy niż tamto pierwsze, co ja gadam. Bo tutaj narysować małego impa to nie będzie mega duży problem, więc robimy tak, główkę. Możemy mu zrobić tę głowę trochę jak czaszkę, czyli coś takiego, coś takiego. Tutaj zarysujemy mu w ten sposób, ok. Tu będzie miał mocno zarysowane brwi wtedy, cyk, cyk. Ok, tu mu osadźmy jego oczy. Tu musimy mu zrobić ten jego nohal typowy, yy, kościany, jeżeli chcemy. Zróbmy z niego taką kość demoniczną i tyle. Z rogami na pewno, więc robimy mu te rogi tutaj. Raz, dwa, tutaj będzie trzy. To ma mieć długie, chodź, zróbmy, zrobimy mu takie długie rogi, takie naprawdę wypasione rogi. Pewnie, że tak. Cyk, cyk, dobra. Kurde, nawet to wygląda, powiem wam szczerze, dziwnie, ale może będzie mu pasowało, zobaczymy na dłuższą metę. Gitara, teraz tak, robimy tutaj drugą tą e, jakby łezkę, czyli cyk, tą brew. Tu mu robimy oko w ten sposób, dobra, cyk. Teraz tak, to musi być wchłonięte do środka, więc zrobimy mu tak o. Wydaje mi się, że demonek z takim kurczę lekkim uśmiechem byłby tutaj bardziej creepy niż z zębami po prostu kościanymi i tyle, nie? Tu już możemy mu zrobić typowy taki uśmieszek, wiecie, raz, dwa, trzy. Tak samo te kły bym lekko je trochę wyszczerzył na boki, czyli raz, cyk, a la Joker. Jest git, więc zarysujmy tylko tutaj taką, e, jakoś tam zarysujmy tę brodę i tyle, okej. Żeby nie było, wiem, że chcielibyście coś innego, ale tak jak mówię, ja też bym chciała. <laughs> Wiemy dobrze, jak, jakbym narysował, to nie, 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 nie rysuję tego, ale wiecie, o co chodzi. Czy mam mieć oczy? Nie. Zrobimy nawet więcej, zrobimy coś takiego, coś takiego, coś takiego, cyk. Tu niech się ten dym spotka. Tędy jeszcze może sobie iść ten płomyk lekko, cyk, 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 cyk. I teraz tak, małe ciałko. Zróbmy takie typowe, wiecie, generic yy, ciałko impa. Cyk, cyk. Tu będzie miał mega brzuszek, okej. Robimy mu nogę już. Raz, dwa, trzy. Tam będzie miał skierowane w ten sposób. Raz, dwa i trzy, cyk. I tu będzie miał jeden pazur, drugi, trzeci. Okej, mamy to. Skrzydła miał mieć, nie? Skrzydła czy skrzydełka tam było napisane. I nawet co więcej nie robimy mu rąk. Cyk, cyk, cyk. No i dobra, i będziemy mieli go wtedy. Tak mi się wydaje, że tak będzie najrozsądniej. Eee, to trochę wygnijmy w ten sposób bardziej, żeby było widać, że to jest jednak skrzydło, bo takie trochę nam wyszło tutaj mało skrzydlaste. Okej, dobra. O, teraz wygląda lepiej. Pępek. No i tu oczywiście ogon już nawet tam się ułożył. Tak fajnie, więc niech on się tu faktycznie zawija w ten sposób. Tak go widzę, okej?
Wydaje mi się, że widzę go nawet dobrze i moje oczy e, wyobraźni tutaj stworzyły coś wiarygodnego. Tak mi się wydaje. Dobra. Pozwólcie, że ja go teraz przelineartuję, zaraz się widzimy ze skończonym Lokim i dacie mi znać, czy wam się podoba, czy nie. Kurde, podoba mi się strasznie, ta czaszka jest trochę creepy. Dobra, już nie kombinuję, przelineartuję go szybko i zaraz się widzimy ze skończonym Lokim. Jestem zajarany, bo poszedł wyjątkowo chyba szybko, tak mi się przynajmniej wydaje. A mam wrażenie, że wy- wygląda dużo, dużo lepiej niż pierwsza wersja, chociaż pierwszy też mi się podoba. Dobra, pędzel trójeczka, ja zaczynam go lineartować i tak jak wcześniej widzimy się za moment, jak będzie już pokolorowany, polineartowany, pocieniowany i zobaczymy, co nam właściwie tutaj z tego wyjdzie. Myślę, że zrobimy go złoto-czerwonego i to będzie bardzo dobry wybór kolorystyczny, więc lećmy. Mam nadzieję, że wam się odcinek do tej pory podoba. Jeżeli chcecie więcej odcinków z danej serii, zostawiajcie łapki w górę pod filmami, bo to mnie motywuje, to mi pokazuje, że wy chcecie te odcinki. I cóż, zaczynajmy. A co mówił Papa Prozu? Mówiłem, że drugi rysunek rozwali wam beret. Ja jestem zaskoczony, jak ten Loki fajnie wyszedł i powiem wam szczerze, że potem jak go porównacie do Lokiego z gry, to trochę tutaj zrobiłem overkill, bo mam wrażenie, że mój Loki, mój mały imp, mm, mój taki mały pomiocik yy, diabelski wyszedł jak sam satan, także mam nadzieję, że wam się to spodoba. Mi się naprawdę podoba, jestem zachwycony tym. Jestem zachwycony tym, co mi się udało stworzyć w tak krótkim odstępie czasowym, bo oba rysunki stworzyłem w jakieś czterdzieści minut, więc naprawdę, naprawdę szybciutko. I cóż, zaraz się widzimy z efektem końcowym i z małym podsumowaniem. Okej, voila, oto mój Loki i jak mam być szczery, to jest jeszcze lepszy niż ten pierwszy. Kurde, podoba mi się to, co można stworzyć, kurczę, z tego Binding of Isaaca. Naprawdę się jaram, mam nadzieję, że wam się też podoba. Zupełnie poważnie, mam totalnie gdzieś, jak wygląda oryginał. Mój mi się podoba tak dobrze, że niezależnie od tego, jaki będzie oryginał, ten jest moim jednym z ulubionych rysunków, na pewno, które stworzyłem w tym roku. Dobra, słuchajcie, wrzucamy tu oryginał, zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Mam nadzieję, że wam się podoba. Okej, znalazłem oryginał i wygląda on tak. <laughs> Dobra, umówmy się. Może jak ta seria wypali, będzie wam się podobała, będziemy robili inne gry, może będziemy robili więcej części z Izaka. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, czy wam się podoba. W ankiecie dajcie znać, czy drugi rysunek również dałem radę poprawić, czy nie dałem rady. Tyle ode mnie, ja byłem Prozure, wy byliście wy. Te rysunki i wiele innych zawsze możecie znaleźć na moim Instagramie Prozure Rysownik, na którego was serdecznie zapraszam. Brakuje raptem dwieście osób do pięciu tysięcy, a na pięć tysięcy robię kolejny konkurs na tablety graficzne, więc stay tuned! I cóż, dzięki wam piękne za oglądanie, trzymajcie się, przepraszam, że wyjątkowo dzisiaj odcinek w środę, ale obiecałem wam, że i tak będą trzy odcinki tygodniowo. Wczoraj nie dałem rady, bo moja wspaniała dziewczyna miała urodziny i troszkę byliśmy. Także dziękuję wam pięknie, trzymajcie się do następnego odcinka. Odcinki na tym kanale zawsze we wtorek, czwartek i sobotę o szesnastej trzydzieści bezapelacyjnie, bez zmian. Cześć!